Tak więc pociąg Regio relacji Zielona Góra Główna Frankfurt nad Odrą już odjechał. Mam teraz tutaj trochę więcej czasu. O godzinie dwunastej pięćdziesiąt dwa ma odjazd pociąg Express Intercity Odra relacji Warszawa Wschodnia Berlin Hauptbahnhof. Tutaj ten Gagarin trzysta jedenaście D zero trzy. Ogólnie na stacji Rzepin odbywa się duży ruch pociągów towarowych. Jak widzieliście, jeden udało, pociąg udało mi się już nagrać. Jednakże dzisiaj jest niedziela, więc ruch też może być trochę mniejszy. No cóż, stacja Rzepin jest ostatnią taką dużą stacją przed y, granicą z Niemcami. Dla pociągów dalekobieżnych jest to już ostatnia stacja w Polsce. Pociągi, pociąg Regio do Frankfurtu nad Odrą zatrzymuje się jeszcze w, w Kunowicach i Słubicach. A wszelkie Intercity, Express Intercity jadące do Niemiec już przejeżdżają przez te dwa przystanki bez postoju. No nic, czekam więc na pociąg Express Intercity Odra. Wjeżdża pociąg Express Intercity Odra relacji Warszawa Wschodnia Berlin Hauptbahnhof. X cztery E sześćset dwadzieścia dwa.
Tak więc pociąg Express Intercity Odra odjechał. Czekam tutaj teraz dalej. Następne składy to skład pociąg Intercity Górski relacji Szczecin Główny, Rzeszów Główny. Jest on opóźniony piętnaście minut. Zaraz po nim powinien tu przyjechać pociąg Intercity Barbakan na relacji Kraków Główny, Szczecin Główny. Jest on opóźniony pięć minut. O, tutaj mamy byka dwa i dwa traksy. I o godzinie trzynastej dwadzieścia pięć przyjedzie tutaj pociąg Regio ze stacji Frankfurt nad Odrą do stacji Zielona Góra Główna. No, po raz drugi ten sam szark na pewno. Na stacji będę o godzinie piętna-, do godziny piętnastej trzydzieści sześć. O godzinie piętnastej trzydzieści sześć będę miał stąd pociąg Regio Pliszka relacji Zielona Góra Główna, Szczecin Główny. Pojadę nim z po-, z powrotem do Szczecina. Wysiądę z niego na stacji Szczecin Dąbie i tam się przesiądę na kolejne Regio. Idę teraz pod rozkład jazdy. Widzimy się za chwilę. Stoję właśnie przed rozkładem jazdy. Zobaczymy, jak tutaj wygląda. Tutaj cztery minuty po północy T L K Uznam do Warszawy Wschodniej. Tutaj T L K Wolin, to już wiadomo, że już nie kursuje. Pierwsze Regio czwarta siedemnaście do stacji Nowa Sól. To T L K Uznam. Piąta zero osiem Regio do Zielonej Góry Głównej. Piętna-, piąta dziewiętnaście Regio do Zbąszynka. Szósta szesnaście Regio Odrzanka do stacji Szczecin Główny. No tutaj mamy Regio Karsibór, już też wiadomo, że nie kursuje. Szósta dwadzieścia Intercity Mechhofer do stacji Przemyśl Główny, to jest ze Szczecina Głównego.
Tutaj Zbąszynek, Zielona Góra Główna. szósta czterdzieści osiem Express Intercity Chrobry. No teraz jak widać kursuje trochę inaczej. Tutaj jest do stacji Zbąszynek i z Zbąszynku doczepiany jest do Express Intercity Varsovia. Varsovia to jest Berlin Hauptbahnhof, Warszawa Wschodnia. Tutaj jeszcze widać Podhalanin, no też już wiadomo, że nie jeździ. siódma dwadzieścia jeden Regio do Frankfurtu nad Odrą. Intercity Mewa. siódma pięćdziesiąt, siódma pięćdziesiąt osiem. ósma dwadzieścia trzy Intercity Matejko do stacji Przemyśl Główny. Tutaj ósma dwadzieścia cztery Nightjet. Tutaj Berlin Charlottenburg od czternastego do siedemnastego października do stacji Berlin Gesundbrunnen. Tutaj Regio do Zielonej Góry Głównej. Tu. Tu Intercity Be-, Bero-, Berolinum. Dziewiąta siedem Intercity Swarożyc. Tutaj jeszcze do Kołobrzegu, to już ostatni kurs był dwudziestego dziewiątego sierpnia, teraz potem do składu trzeciego głównego. O, dziewiąta czterdzieści dziewięć, weekendowe Regio do stacji Łagów. Dziesiąta dwadzieścia dziewięć, Regio Regolica do Szczecina Głównego, tu Zbąszynek. Dziesiąta czterdzieści trzy, Intercity Gałczyński do stacji Szczecin Główny. Tu E I C Wisła do Berlina. jedenasta dwadzieścia jeden Regio Pliszka do Zielonej Góry. Chełmoński. Tutaj Intercity Wawel, E I C Odra. Jak widać, całkiem dużo tego jest. O. Intercity Gedania to z Gdyni. Później też mamy Intercity Gedania do Gdyni. Tutaj Zbąszynek, Zielona Góra Główna. Intercity Barbakan do Krakowa Głównego. Co my tu jeszcze mamy? E I C Odra do Warszawy Wschodniej piętnasta zero siedem. O, piętnasta trzydzieści sześć tutaj jest moje regio, które stąd wyjadę, regio Pliszka. Tak. Tutaj Wawel później do Berlina, Gó-, Intercity Górski do Szczecina Głównego, Chełmoński, szesnasta pięćdziesiąt dwa Intercity Spree, Spre Sprewa właściwie to się tak nazywa. To z Warszawy do Berlina. szesnasta pięćdziesiąt trzy Regio do Kostrzyna. Tutaj Gałczyński do Warszawy Gdańskiej. dziewiętnasta dwanaście Regio Parnica do stacji Szczecin Główny. W soboty kursuje on do stacji Kostrzyn, te Regio. To jest Połączynek, Zielona Góra Główna. dwudziesta zero siedem Intercity Niger, tutaj mamy Wiedeń Hauptbahnhof. Tutaj informacja, bo jest wagon do Budapesztu, tu Przemyśl Główny. Intercity Mewa do Świnoujścia. dwudziesta czterdzieści osiem Regio Odrzanka do Zielonej Góry Głównej. I C Chrobry do Szczecina Głównego. No i ostatni tutaj mamy dwudziesta trzecia zero zero Intercity Mechowe do Szczecina Głównego. Tak więc jak widzicie, całkiem dużo się na tej stacji dzieje. Całkiem dużo, bardzo dużo jest pociągów. Tak jak już mówiłem, jest to ostatnia taka większa stacja przed granicą. Więc tutaj akurat pociągi mają swój ostatni postój. A tutaj stoi lokomotywa S K P L. Jaka to jest lokomotywa? S dwieście. S dwieście dwieście czterdzieści dziewięć. No nic, idę na peron piąty i poczekam na, na pociągi Intercity Górski i Intercity Barbakan. Wjeżdża pociąg Intercity Górski relacji Szczecin Główny, Rzeszów Główny. E U sto sześćdziesiąt zero zero pięć.
Pociąg Regio ze stacji Frankfurt Oder do stacji Zielona Góra Główna przez stację Czermin Jedzie wyjątkowo znacząco trzy perony czwarty. Prosimy zachować ostrożność przy zbliżaniu się do krawędzi peronu. Planowy odbiór pociągu godzina trzynasta dwadzieścia pięć.
Wjeżdża pociąg Intercity Gedania relacji Berlin Hauptbahnhof Gdynia Główna. E U czterdzieści cztery zero zero osiem. Wjeżdża pociąg T L K Wyczółkowski relacji Lublin Główny Świnoujście.
E U zero siedem trzysta sześćdziesiąt. Tak więc pociąg T L K Wyczółkowski odjechał. Jak widzieliście, złapałem również Towosa, lokomotywa E T czterdzieści dwa zero trzydzieści osiem. Teraz mamy tutaj dłuższą przerwę. O godzinie czternastej pięćdziesiąt trzy powinien tutaj przyjechać pociąg Intercity Barbakan, relacji Szczecin Główny Kraków Główny. Jednakże jest on opóźniony około piętnastu minut. No nic, idę teraz na peron pierwszy.
Tutaj na peronie pierwszym nagram odjazd pociągu Express Intercity Odra relacji Berlin Hauptbahnhof Warszawa Wschodnia. Jak widzieliście, nagrałem go już w odwrotnej relacji. No wtedy nagrałem wjazd, więc tym razem nagram odjazd. No cóż, po pociągu Express Intercity Odra już niedługo później będę miał pociąg Regio Pliszka i będę, będę pomału wracał do domu. Mimo wszystko bardzo się cieszę, że tutaj przyjechałem. No dzisiaj w niedzielę trochę mniej, mniejszy ruch, ale mimo wszystko i tak fajnie. No nic, czekam więc na pociąg Express Intercity Odra i na mój pociąg Regio Pliszka.
No i jestem z powrotem w domu. No cóż, pora na opowiedzenie, co tutaj się właściwie stało. Pociąg Regio Pliszka przyjechał do, Szcz- do, do Szczecina z około dwudziestominutowym opóźnieniem. Zostaliśmy wstrzymani, przytrzymani na stacji Krzywin Gryfiński, gdzie puściliśmy opóźniony skład Intercity Górski oraz pociąg Intercity Swarożyc. Po drodze zmieniłem stację przesi- przesiadkową z, z stacji Szczecin-Dąbie na, na stację Szczecin-Zdroje. Miałem tam taką przesiadkę w drzwi w drzwi praktycznie, no dwie minuty, no to prawie, drzwi, prawie że drzwi w drzwi. No i tutaj przyjechałem, tym, przyjechałem pociągiem Regio relacji Poznań Główny Świnoujście Port. Skład E D siedemdziesiąt osiem zero zero siedem. No cóż, i tak kończy się moja przygoda ze stacją Rzepin. No cóż, kolejne ciekawe miejsce odwiedzone, kolejne fajne doświadczenie. Dziękuję wszystkim za oglądanie i komentowanie. Do zobaczenia, na razie.